Witam Was bardzo serdecznie na mój kanał. Właśnie dzisiaj właśnie Wam pokażę, co kupiłam sobie w takim sklepie w Anglii. Bo potem nie były otwarte sklepy, bo wiecie, co się dzieje w tym kraju. I więc pokażę Wam, dzisiaj były takie dwie sklepy otwarte z ciuchami, więc zobaczymy, co sobie kupiłam. Więc tak, musimy tak gdzieś iść. O. Nie wiem, czy mnie widzicie w takim razie, bo jest bardzo gorąco. Więc kupiłam sobie taki z myszka Miki crop top. Takie z myszka Miki, to jest taki z takimi. I ten sweter też kupiłam, ale też w innym sklepie. Tak, to jest taki top z takimi. I moja spodnie, co mi bardzo się spodobały, to są te spodnie z dziurami. Wygląda. I kupiłam sobie jeszcze jeden top, ale z myszka Miki z ciałowym. I bardzo fajny był. Więc nie wiem, jak mam to wam pokazać tak w tej chwili. O, tak wygląda to wszystko. Tak. I ten taki. Więc za ten top, za dwa, to kosztowały po jak jedno 5 funtów, mi się nie opłacało. Więc wezmłam dwa za 10 funtów. Ale były dwa paczki, tak? I ten sweter kosztował po 5 funtów. Te spodnie kosztowały akurat po 11 funtów, czyli razem to jest 10, 16, 7, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 i coś, nie wiem, ale nie wiem, czy ja dobrze tam policzyłam, więc też możecie policzyć i ile mi tam wyszło. Więc jak nie widzieliście, to jeszcze raz wam pokażę, bo taki jest ten. O, to akurat może będziecie widzieć, ale spada telefon. Więc nie wiem, tu nie. Nie wiem, gdzie mam pokazać. Więc nie wiem, czy widzicie tu. O, tu tak, a teraz o. To jest tak się prezentuje ta stylizacja. Więc bardzo fajna, bardzo wygodna i bardzo pasuje nawet na was. Jak